Liczba 78 jest o 50% większa od liczby c. My musimy wyznaczyć liczbę c. Żeby to zrobić, to wystarczy, że zapiszemy za pomocą równania to zdanie, które jest tutaj napisane. Mamy powiedziane, że liczba 78 jest o 50% większa od liczby c. Zatem, jeżeli do liczby c dodamy 50% tej liczby, czyli liczby c, to w rezultacie otrzymamy liczbę 78. Teraz wystarczy, że rozwiążemy takie równanie i będziemy mieli wyliczoną liczbę c. Na początku zamienimy sobie procenty na ułamek, czyli mamy po lewej stronie c plus 1 druga c to się równa 78. Możemy teraz dodać te wyrażenia z c. 1c plus pół c to jest w sumie 1,5c, czyli ja zapiszę w ułamku 3 drugie c to się równa 78. No i teraz mnożymy to równanie stronami przez odwrotność tego ułamka, czyli przez 2 trzecie i otrzymujemy, że c to się równa 78 razy 2 trzecie. 78 razy 2 to jest 156, podzielić na 3 to będzie 52, czyli zapisujemy, że c jest równe 52, no i to jest poprawna odpowiedź do tego zadania. Zatem zaznaczamy odpowiedź C.